Cześć, witam Was w krótkim odcinku rowerowych porad. Jakiś czas temu opowiadałem Wam o tym, czy warto kupić odchudzone dętki i mój wniosek był taki, że niekoniecznie. Natomiast dzisiaj chciałbym powiedzieć dwa zdania o szerokości dętek. Zobaczcie, mam tutaj trzy dętki, wszystkie są na koło sześćset dwadzieścia dwa, czyli na dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć cali obręcz. Każda dętka będzie pasować. Natomiast tutaj mamy dętkę od osiemnastu do dwudziestu ośmiu milimetrów. Do takiej opony będzie ta dętka pasować. Ta jest od dwudziestu ośmiu do trzydziestu dwóch, a ta od dwudziestu ośmiu do czterdziestu siedmiu aż. No i jak to wygląda, jeżeli każdą z tych dętek założylibyśmy do opony dwadzieścia osiem, bo do każdej by pasowała, to ta będzie maksymalnie rozciągnięta, tutaj ta guma już będzie cieniutka, natomiast te dwie, zwłaszcza ta najgrubsza, praktycznie w ogóle się nie napracują, będą na, no będą dosyć grube, także będą o wiele lepiej chroniły samą dętkę, guma będzie chroniła przed przebiciem. Także polecałbym Wam, jeżeli chcecie zadbać o to, żeby dętka nie przebijała, przebijała się tak często, aby jednak wybierać dętki, których no, będą tak dopasowane, żeby nie były na tym maksymalnym górnym skraju możliwości. Ja już jeździłem właśnie na takich tych <laughs> tutaj osiemnaście dwadzieścia osiem. Niestety miałem drobne problemy z wytrzymałością takich dętek. Po przejściu na troszeczkę szersze problem się skończył, teraz trzymają się bardzo dobrze. I teraz jeszcze wy dajcie znać w komentarzach, czy zwracacie na to uwagę, jaki tutaj zakres jest podany, trzymacie się właśnie górnego, dolnego zakresu, a tymczasem dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, hej!